Witam bardzo serdecznie i zapraszam do kolejnego programu z cyklu P S trzy Site T V. Zeratul z tej strony się kłania i zapraszam do przetestowania gry Alien versus Predator. Dla wszystkich, którzy bardzo nie lubią moich wideo recenzji czy gameplayów, od razu mówię, że nie polecam gry i możecie sobie ją śmiało odpuścić. Dla wszystkich innych zapraszam do zapoznania się z kampanią Marine, Obcego i Predatora, bo wszystkie trzy będziemy mieć w tym dziesięciominutowym filmiku. Kampania sama w sobie jest bardzo krótka, też można ją ukończyć w niecałe sześć godzin i to mówię o wszystkich trzech kampaniach naraz, czyli generalnie bije ona rekord Modern Warfare dwa, którą można było właśnie skończyć w jakieś sześć siedem godzin. E, gram na poziomie normal, e, teraz mamy pierwszą kampanię Marine, za grą stoi niejaki Rebellion. Rebellion popełnił taką fajną grę jak Rogue Warrior, która zbierała w-, średnio ma z recenzji około trzy i pół na dziesięć, tak więc jest to bardzo sympatyczna ocena. Ale Rebellion również stał za taką grą jak Alien versus Predator, która została wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i ona była bardzo wysoko hypowana i stała się ogólnie bestsellerem, tak więc pewno dlatego Sega pop-, dała Rebellion możliwość zrobienia kontynuacji. Tak naprawdę nie jest to kontynuacja, tylko osobna historia. No i mamy fabularną grę pokroju Alien versus Predator dwa, czyli filmu, który był wydany bodajże dwa lata temu. No i takie same można oceny mu wystawić. Gra jest słaba i dlatego ją serdecznie odradzam. Po pierwsze, graficznie jest bardzo brzydka, bo ona hula na silniku Rogue Warriora i niestety rozczarowuje. Jedyne, co mi się naprawdę podoba, to właśnie te efekty świetlne, rozświetlanie korytarzy, korytarzy flarą, których mamy nieskończoną ilość w naszym plecaku, którego nie nosimy i które flary wypalają się w rekordowo krótkim czasie. Jest to naprawdę bardzo ciekawe. Mamy pistolet tylko na razie do dyspozycji, bo dalszego shotguna czy, czy karabin zdobędę w późniejszej części misji, której niestety nie będziecie mieli okazji zobaczyć. Generalnie dużo obcych mnie atakuje i ja muszę zrobić tutaj im, y, dziurę z mózgu, jeżeli oni w ogóle mają mózg. Uważam się za fana uniwersum Alien versus Predator, ale nie hardkorowego fana. Po prostu jestem fanem. Lubię oglądać filmy z tej marki, lubię czytać książki, lubię przede wszystkim komiksy, bo moim zdaniem komiksy w tym uniwersum wypadają najlepiej. Szczególnie polecam komiks, który był wydany chyba z piętnaście lat temu przez T M Semic w języku polskim. Naprawdę kapi-, kapitalny komiks. Co do kampanii Marine, to właśnie wybrałem specjalnie taką misję, w której graficznie ona prezentuje się całkiem przyjemnie. Najpierw mieliśmy taki ciemny korytarzyk, teraz wyszliśmy na zewnątrz i widzimy rafinerię. Generalnie wbijamy teraz, teraz pokazuję, jak się leczy nasz Marine. Mamy takie fiolki, które wbijamy sobie w rękę, to takie strzykaweczki następnej generacji i leczymy zdrowie. Oczywiście ono się automatycznie od razu odnawia. Takie może troszeczkę to oldschoolowe, że mamy pasek energii, bo jak wiemy na, we wszystkich F P S-ach obecnie już nie ma takich rzeczy, no ale to w uniwersum Aliena akurat się jeszcze spisuje i fajnie wygląda w praktyce.
Kampania Marine jeszcze właśnie ze względu na te mroczne korytarze najlepiej prezentuje się graficznie, bo dużo nie widzimy, ale ogólnie jest słabo. Ponadto nie czuć tego klimatu, który można było czuć w poprzedniej odsłonie gry z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Ja chciałem w ogóle nadmienić, że jeszcze wyszedł, wyszła gra Alien versus. Predator dwa w dwa tysiące bodajże drugim roku i za nią stoi Monolith Productions. To studio popełniło później takie fajne gry jak Fear, Fear dwa, Condemned i Condemned dwa. I te gry zbierały całkiem przyzwoite oceny w okolicach osiem na dziesięć, dlatego ja zupełnie nie rozumiem decyzji Segi, która dała deweloperkę studiu, które ostatnie wyniki ma w okolicach czterech na dziesięć w recenzjach i gry okazują się naprawdę słabe. Alien versus. Predator może tak słaby nie jest i na pewno fanom się spodoba, ale niestety też nie powala. Uważam, że w tym uniwersum można naprawdę stworzyć genialną grę, system sellera, bestsellera, obojętnie co, może wyjść kapitalna gra z perfekcyjną grafiką i w tym wypadku niestety to rozczarowuje. Ja już bardziej bym się nastawił na Aliens, Aliens Colonial Marines, który, za którym stoi studio Gearbox i który będzie wydany tak naprawdę nie wiadomo kiedy, bo już deweloperka trwa dosyć długo, a niestety nie słyszeliśmy o nic. Ja teraz podnoszę noda, to taki zabieg, żeby otworzyć drzwi czy uruchomić windę i wrzucę go zaraz i przejdziemy do, do kampanii Aliena. Kampania Aliena to jest kampania, którą najbardziej wyczekiwałem w tej grze. Jest to ulubiona postać z uniwersum i są naprawdę kapitalni. Jeżeli czytaliście komiksy, które przedstawiają genezę w ogóle alienów, badania naukowe nad nimi, to na pewno wiecie, że, że jest to kapitalna, kapitalna produkcja i alienami można się zawsze fajnie bawić. No ale przejdźmy może już do windy i przeskoczymy zaraz do kampanii alienów. No ja oczywiście musiałem się standardowo jeszcze pogubić, dlatego to sekundkę potrwa. Proszę o odrobinę cierpliwości. No i teraz przerzut. Ok, witam w kampanii Aliena. Jak na pewno zauważycie, gra nie jest aż tak mroczna jak kampania Marine, głównie przez to, że wzrok naszego Aliena dostosowuje się do ilości dostępnego światła. Ja teraz walczę z paroma cyborgami i tutaj niestety nie pokażę żadnych finisherów. Alien ma ogólnie około sześciu różnych finisherów, wykończenie różnych przeciwników i jednak po jakimś czasie one się zaczynają nudzić, tak więc jeszcze one są dobierane losowo, więc nic nie wyklucza tego, że możemy jakiegoś finishera wykonać dwa trzy razy pod rząd takiego samego. Tak więc to nie jest to sympatyczne, w szczególności gdy weźmie się pod uwagę to, że przeciwnicy, inni przeciwnicy mogą dalej do nas pruć z broni palnej, tak więc mogą nas szybko wykończyć, szczególnie jeżeli gramy na wyższych poziomach trudności. Alien prezentuje się najbrzydziej graficznie, chyba przez to, że wszystkie ściany są zmapowane i na, na każdą ścianę nasz sympatyczny obcy może wskoczyć.
Nie, nie jestem specem od technikaliów, ale wydaje mi się, że to jest powód. Tutaj mały bug się wdał, ale to głównie przez to, że wyskakuje z korytarza wentylacyjnego. <clears throat> No i teraz łatwo się jeszcze pogubić w sterowaniu, bo niestety kampania jest krótka, jak już mówiłem, zajmuje jej przejście poniżej dwóch godzin. To akurat jest ostatnia misja, którą pokazuję na filmiku i, i nie da się przyzwyczaić do tego biegania po różnych korytarzach. Tutaj kolejny atak na kolejnego cyborga, w tej misji tylko cyborgi są, no i są zwykli ludzie, których możemy zharwestować i ja to również zaprezentuję zaraz na ekranie. Ogólnie w tej misji muszę otworzyć jakąś bramkę, wejść do tego kole-, kolejnego korytarza wentylacyjnego i nacisnąć takie płytki w skale, na, no, znaczy nie na skale, na skale. I one odblokowują kolejne wejście. Taka mini, drobna gra logiczna, która za dużo logiki nie ma. Alien ma standardowo jeden szybki atak rączkami i jeszcze może ogonem wymachiwać taki dłuższy atak. Możemy za pomocą, e, L dwa wycelować odpowiedniego przeciwnika. No ja otworzyłem teraz tą klatkę, to jeszcze tutaj się okazało, że, że mogę tam wbić i, i zaprezentować coś. Proszę, ale ja właśnie, o właśnie, zapomniałem o tym, ja w tym gameplayu tego nie robię, bo chciałem wam jeszcze pokazać, jak się harwestuje ludzi. Tak więc zaraz zrobimy małego facehuggera na, na jakimś przypadkowym, o tu mamy sympatycznego, e, chłopczyka. Tak więc zróbmy mu facehuggera, jakiś staruszek, niestety, no nie wiem, czy on dobrego aliena stworzy. A potem przejdziemy już do ostatniej kampanii Predatora. No i teraz się ostatni loading i, i jesteśmy Predatorem. Ja wrzuciłem właśnie Cloaka. Predator ma naj-, najlepsze zabawki technologiczne, tak więc możemy się bawić. Ja wylądowałem na planecie i podchodzę do zwłok swojego towarzysza. Biedny zginął w walce, ma jakieś rysy na, na, na masce. <clears throat> No i oczywiście wbijemy mu zaraz sekwencję odpowiednią w języku dla mnie nieznanym i niezrozumiałym. I teraz nic się innego nie stanie jak to, że przywołałem grupę obcych. Tak więc pokażę wam, zademonstruję walkę z paroma obcymi i ogólnie zabawę laserkiem, blasterkiem, jak w grze Halo. Wow. Ten mały filmik. No i co się dzieje? Pojawia się grupa obcych. Ja wbijam moje ostrza. I proszę, i tutaj mogę, y, zrobić dłuższy skok, ale ja, jest automatyczne celowanie z laserka, tak więc można w łatwy sposób pokonać obcych. A później mamy jeszcze oczywiście podejście i, i możemy za pomocą naszych ostrzy zrobić parę finisherów. Ja zaprezentuję w tym gameplayu parę finisherów, tak więc um, nie dajcie się poczuć złudzeniu, że ta gra fajnie się prezentuje graficznie, bo ta dżungla tak naprawdę nie wygląda za fajnie, może na tym filmiku prezentuje się lepiej. Ja ogólnie wybrałem takie misje, gdzie, gdzie grafika nie, nie, naprawdę nie mm, zwala z nóg w sensie negatywnym, tylko takie starałem się wybrać, które są ładne. Mamy nasze kryształy, dzięki którym możemy odnowić zdrowie, to a propos strzykawek, którego, których używał Marine. No i oczywiście mamy cloaka, niewidzialność. Prze-, prze-, przechodzimy przez tą dżunglę i czekamy, aż kolejni obcy się pojawią, bo ich jeszcze będzie troszeczkę. Tak mi się wydaje. Proszę. Nadciągają obcy.
Chwytamy go, grab i za pomocą kwadrata i robimy na nim finishera. Proszę. Efektowne są to, no ale po jakimś czasie, jak już mówiłem, nudzi się to niestety. Ogólnie obcy to tak trochę rozczarowują moim zdaniem w tej grze, bo oni mają bardzo mało healtha. Nie wiem, czy to w związku z trybem multiplayer i odpowiednim wyważeniu ich, ale, ale naprawdę łatwo ich się pozbyć, zarówno Marine, jak i Predatorem. Reasumując, ja ogólnie, bo to już koniec filmiku, nie polecam gry, poczekajcie, aż gra stanie i wtedy może się zastanówcie nad jej kupnem. Dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania.
Just lost power to the security fence. Xenos have breached the perimeter.